Panoramiczny dach jest wielki i fajny, ale <laughs> kamera go nie lubi, bo słońce wpada i psuje nagranie.
Cześć! Kiedyś rynek motoryzacyjny wyglądał nieco inaczej. W dużym uproszczeniu, na przykład w takich latach 80. mogliśmy kupić samochód miejski, sportowy, limuzynę, terenówkę czy samochód dostawczy. Jeżeli ktoś miał bardziej rozbudowane potrzeby, to prawdopodobnie jeden komplet czterech kółek mu nie wystarczył. Producenci to zauważyli i później zaczęli tworzyć samochody, które miały być odpowiedzią na coraz bardziej rozbudowane potrzeby konsumentów. Między innymi wtedy zrodził się segment kombivanów. To jest troszkę tak jak z elektroniką, bo kiedyś potrzebowaliśmy osobnego urządzenia do każdego wymiaru naszej rozrywki lub pracy, a dzisiaj praktycznie wszystko jesteśmy w stanie zrobić z telefonu. Czy podobnie jest z segmentem kombivanów? W dzisiejszym filmie opiszę Wam najnowsze wcielenie Volkswagena Caddy i postaram się odpowiedzieć na pytanie, czy jest to samochód do wszystkiego. Zapraszam. Mimo że pierwsza generacja Volkswagena Caddy była produkowana od 1979 roku, to dopiero przy okazji trzeciej w 2003 roku samochód zyskał bryłę, którą znamy do dziś. Obecne wcielenie Caddy jest raczej spójne wizualnie z całą gamą modelową Volkswagena, co sprawia, że samochód wygląda atrakcyjnie i nowocześnie, natomiast przód moim zdaniem mógłby być bardziej upodobniony do Golfa, bo w tej chwili jego projekt jest dokładnie w połowie drogi między poprzednim Caddym a wspomnianym Golfem. Tył samochodu jest modnie kanciasty. Ciężko byłoby tu zresztą zrealizować jakieś finezyjne projekty. Mam wrażenie, że ten segment już zawsze skazany będzie na pudełkowatość, ale charakter tego auta sprawia, że właśnie ta pudełkowatość może być atrakcyjna. Jedyne, co osobiście kłuje mnie w oczy, to lokalizacja logo Volkswagena na tylnej szybie. Jak to już bywa, samochody z generacji na generację rosną i nie inaczej jest w przypadku Caddy'ego, który jest o 6 cm szerszy i o 10 cm dłuższy od poprzednika, a rozstaw osi zwiększony jest o 7 cm. W samochodzie jest bardzo dużo miejsca, zarówno w pierwszym, jak i drugim rzędzie. Kierowca znajdzie wygodną pozycję za kierownicą i doceni spory zakres regulacji fotela. Absolutnie nikt, kto będzie podróżować tym samochodem, nie będzie narzekać na brak przestrzeni nad głową.
Mogę tu podnieść rękę, jakbym w szkole zgłaszał się do odpowiedzi.
Wymiary przestrzeni ładunkowej składają się na łączną pojemność 1213 litrów, oczywiście do linii dachu. Bagażnik jest bardzo foremny i na całej długości ma 120 cm szerokości.
Tyle samo wynosi również wysokość do podsufitki. Jeśli chcemy przewieźć więcej, możemy złożyć oparcia drugiego rzędu, podnieść je wraz z siedziskiem lub całkowicie wyjąć, co niestety jest dość męczącym zajęciem, kiedy zabieramy się do tego w pojedynkę. Waga modułów tylnej kanapy sprawia, że podczas jej montażu lub demontażu nie jesteśmy w stanie precyzyjnie nią manewrować i możemy porysować plastikowe osłony. Bez drugiego rzędu siedzeń przestrzeń ładunkowa zwiększa się do 2556 litrów. W standardzie otrzymujemy pojedynczą klapę otwieraną do góry.
I ja na taką klapę raczej bym się nie zdecydował, bo jest to moim zdaniem rozwiązanie troszeczkę niepraktyczne, bo kiedy gdzieś dojedziemy, to jej po prostu nie otworzymy, a nie ma tutaj opcji zamówienia otwierania tylko i wyłącznie tylnej szyby. No może gdyby ktoś handlował chemią z Niemiec albo dywanami z Bułgarii, to jeszcze w deszczu to by docenił taki dach nad głową, ale w codziennym użytkowaniu raczej lepiej spisze się para drzwi otwieranych na boki.
Za to rozwiązanie musimy dopłacić 750 zł. Kiedy podczas parkowania będziemy korzystać z kamery cofania, to środkowa linia będzie wyznaczać nam bezpieczną granicę otwarcia klapy. Pozostając jeszcze w środku, warto wspomnieć o praktyczności wnętrza. Wydawać by się mogło, że ten segment z definicji obiecuje dużo schowków i półeczek w środku. Niestety, prócz standardowych miejsc do przechowywania jak schowki w drzwiach, przy kierownicy, przed dźwignią zmiany biegów, przed podłokietnikiem i pod nim oraz przed pasażerem, to dodatkowo znajdziemy jedynie półeczkę w górnej części kokpitu poprowadzoną przez całą szerokość samochodu. Niestety, podobnie jak w kilku innych miejscach, ta przestrzeń jest twardo wykończona i pozostawione tam przedmioty będą hałasować na wybojach lub zakrętach.
W tym samochodzie wszystko jest na swoim miejscu i pod ręką, natomiast ja chyba potrzebuję więcej czasu, aby przekonać się chociażby do dotykowej obsługi klimatyzacji. Panel, którym możemy chociażby zmieniać temperaturę, jest niepodświetlony w nocy i wymaga to większego skupienia i zaangażowania w to, co dzieje się na ekranie, a nie przed nami. Nawet kiedy wybierzemy podstawową wersję Caddy'ego z podstawowym systemem multimedialnym, to ustawienia klimatyzacji również są ukryte w menu dotykowym. Nie ma tutaj co liczyć na tradycyjne pokrętła. Szkoda.
Można oczywiście próbować używania komend głosowych, aby zmienić temperaturę, ale interpretacje samochodu bywają różne, a poza tym jest to opcja dodatkowa i jeśli nie dopłacimy przynajmniej 800 zł, to jesteśmy skazani na korzystanie z panelu dotykowego. Dla pasażerów z tyłu Volkswagen przewidział kilka udogodnień podczas podróży. Prócz nawiewów i portów USB-C możemy skorzystać ze składanego stolika i kieszeni na drobiazgi w oparciu przednich foteli.
Niby takie wysokie pudełko, ale w zakręcie trzyma się naprawdę nieźle.
Bardzo stabilnie. Jestem pod dużym wrażeniem. Od takiego samochodu raczej nikt nie wymaga, aby prowadził się tak precyzyjnie i fajnie jak osobówka. Do niedawna jeszcze mogliśmy mieć skojarzenia, że kombivan będzie prowadził się jak taczki. Tak było kiedyś, natomiast dzisiaj, tu i teraz Volkswagen z modelem Caddy udowadnia, że ten samochód może prowadzić się bardzo dobrze jak osobówka. To głównie za sprawą płyty MQB, która jest tutaj zastosowana, a tą płytę kojarzymy chociażby, nie wiem, z Golfa czy z Leona. Auto prowadzi się bardzo dobrze i przez chwilę nawet myślałem, że mamy z tyłu niezależne zawieszenie, po czym zajrzałem pod spód, okazało się, że jednak jest tam belka. Niemniej nie czuć tego w zakrętach ani podczas jazdy na nierównościach, jest naprawdę nieźle. Obecność płyty MQB sprawiła, że w tym aucie możemy mieć również wszystkie te systemy bezpieczeństwa, które do tej pory były chociażby w Golfie. W związku z tym samochód czuwa nad tym, co jest przed nami, za nami i wokół nas. Pod maską mamy tutaj najmocniejszy silnik diesla. Najmocniejszy pomyślicie, to ile tu będzie? 150, 180 koni? No nie, mamy tutaj 122 konie mechaniczne. No, mogłoby się wydawać, że to nie jest zbyt dużo, prawda? Ale z drugiej strony nikt nie kupuje tego samochodu, żeby szaleć. Większe powody do zmartwień mógłby mieć właściciel najsłabszego diesla, bowiem najsłabszy ma 75 koni. No jest jeszcze w ofercie 102-konny silnik. Wszystkie te moce są pozyskiwane z 2 litrów pojemności, także to może zadowolić tych, którzy obawiają się, że silnik ze zmniejszoną pojemnością będzie mniej trwały, a tutaj naprawdę bardzo słuszna i troszkę oldschoolowa proporcja. Do dyspozycji kierowcy jest 320 Nm momentu obrotowego i ta wartość jest dostępna już od 1600 obrotów. W związku z tym no, samochód bardzo chętnie przyspiesza już w dolnym zakresie obrotów i można byłoby mieć wrażenie, że mamy tutaj więcej niż 122 konie. Ja początkowo sądziłem, że jest tu przynajmniej 150. Caddy jest bardzo ekonomicznym samochodem i bez problemu osiągniemy wynik 5-6 litrów w trasie. W mieście to będzie koło 8, natomiast kiedy będziemy walczyć o jakieś rekordowo niskie spalanie, możemy zejść nawet do 4 litrów.
Oprócz wymienionych silników diesla możemy też zdecydować się na benzynową jednostkę 1.5 o mocy 114 koni mechanicznych.
Możemy napotkać pewien dyskomfort jadąc chociażby po autostradzie, bo na co dzień w ruchu miejskim samochód jest bardzo cichy i mimo że mamy tutaj naprawdę ogromne szklane powierzchnie, to zbyt wiele dźwięków z zewnątrz do nas nie dociera. Natomiast kiedy zaczniemy przełamywać opory powietrza powyżej mniej więcej 100 km na godzinę, no to niestety w aucie zrobi się głośno.
Cennik wersji dostawczej startuje od 90 tysięcy złotych za blaszaka z czarnymi zderzakami i uwaga, przednimi fotelami w standardzie. Dopłata do wersji Maxi dłuższej o około 30 cm wynosi 10 tysięcy złotych, podobnie jak w wersji osobowej, za którą należy zapłacić przynajmniej 101 tysięcy złotych.
Cena naszego testowego egzemplarza to niecałe 180 tysięcy złotych. Takie dodatki jak cyfrowe zegary za niecałe 2000 czy panoramiczny dach za prawie 4000 złotych to jedynie kropla w morzu opcji dodatkowych, które zbliżyły cenę tego samochodu do niewielkiej kawalerki z rynku wtórnego na obrzeżach miasta. To może da się w Caddym zamieszkać? No, po wymontowaniu foteli drugiego rzędu mamy dużo przestrzeni, którą możemy sobie przytulnie zaaranżować i poczuć się jak w domu. Od tylnej klapy do przednich foteli mamy około 180 cm i ktoś małego wzrostu mógłby się nawet tutaj wyspać, ale opadająca podłoga na wysokości tylnych drzwi troszkę ten sen by utrudniała. Dlatego jednak mieszkanie w Caddym nie jest dobrym pomysłem, zwłaszcza że tylnej klapy nie otworzymy od środka. Czekamy zatem na odmianę California, która pojawi się w naszej redakcji już niedługo.
Volkswagen Caddy to wszechstronny samochód i spełni oczekiwania zarówno tych, którzy będą chcieli go wykorzystać do ciężkiej pracy, jak i tych, którzy będą chcieli gdzieś daleko jeździć z rodziną. Nie jest pozbawiony wad i ciężko jest się nim jakoś wybitnie zachwycić, bo Caddy, zresztą podobnie jak cały segment, ma być wygodnym i praktycznym narzędziem do pracy lub wypoczynku. Natomiast ciężko jest znaleźć tutaj jakieś większe emocje. To po prostu praktyczny i przemyślany samochód. Dajcie znać, co o nim sądzicie i do zobaczenia w kolejnych filmach.